Witam serdecznie. Dzisiaj nagranie z cyklu Co czeka za zakrętem, czego się nie spodziewasz. Macie kartę lub kamień, możecie sobie wybrać, a wy sobie wybierajcie, a ja powiem, co się dzieje w kwietniu, bo w kwietniu dużo się dzieje u mnie, jeśli chodzi o kursy, warsztaty. Strasznie mi się kreatywność otworzyła i tak tylko część wpisałam. Więc ósmego jest odcinanie na nów. Ja tak już kiedyś robiłam, na pewno widzieliście to. Odcinamy wszystko, co nam nie służy, lub osobę, którą, z którą się rozstaliśmy, lub która nam gdzieś tam przeszkadza. Bardzo fajny, prosty, szybki rytuał. ósmego o dwudziestej bodajże. Jest rozpiska, słuchajcie, w opisie pod filmem macie link, możecie sobie tam zajrzeć, tak? piętnastego jest regressing w grupie, tak? Super, o dziewiętnastej. siedemnastego, jeżeli zbierze się grupa, będzie, zacznie się e, czytanie karty intuicyjnie na prośbę. Z, jakby rozpisałam ten kurs, e, zobaczymy, zbierze się grupa, to super. Jak się nie zbierze, to będzie później. dwudziestego jest praca z iskrami, to jest sobota i to jest od jedenastej do szesnastej, maksymalnie sześć osób. Ale to jest praca z lodem głównie, nie? I to tam jest trochę totalnej biologii, bardzo fajne karty. Z tym się pracuje. I co? I dwudziestego dziewiątego zaczyna się pierwsza edycja nauczycielskiego kursu pracy z cieniem. Praca z cieniem to jest genialna metoda, to jest, ja ją, że tak powiem, dla siebie stworzyłam, potem zaczęłam robić z tego sesję. No i w tej chwili stwierdziłam, że czas zacząć się tym dzielić, żeby inni ludzie pracowali z tą metodą z innymi ludźmi. Więc jeżeli ktoś jest chętny, to zapraszam. To oczywiście można zwyczajnie sobie potraktować jako e, kurs, w której samemu się przepracowuje em, pracę z cieniem, wcale nie trzeba do tego em, później pracować z ludźmi, tak? No dobra, tyle. Wybierajcie, który kamień, która karta. Co czeka za zakrętem, czego się nie spodziewasz. Prawdopodobnie ostatni raz z tego kącika nagrywam, ponieważ będę przenosić moje studyjko w inną część pokoju. Przemeblowanie na wiosnę. No dobrze, kochani, zaczynamy. Pierwszy wybór, pierwsza karta. Proszę bardzo. Zielony kalcyt i taka piękna karta, bądź odważny, bądź mężny. Nie bój się, nie? Odważ się może na jakieś zmiany, broń, broń silnie swoich przekonań na przykład, tak? I weźmiemy, weźmiemy sobie, słuchajcie, tarota, którego bardzo lubię. Dla tych, którzy chcą wiedzieć, co to za tarot, proszę bardzo. Orin's Animal Tarot. I lecimy. Co czeka za zakrętem? Czego się nie spodziewasz?
Zobaczymy, zobaczymy. Dzisiaj nawet nie jest tak zimno, a w niedzielę ma być dwadzieścia siedem stopni, słuchajcie, no to już w ogóle szał, no nie? Dobra. Tu jest jakieś, ja się boję, że mi nie starczy, finansowo macie jakieś rozkminy, martwicie się, co będzie z pieniędzmi, czy będzie dość pieniędzy. A tu się nagle pojawia jakaś ścieżka, której zupełnie się nie spodziewaliście, taka stworzona z mgiełki, z magii. I w tej ścieżce odnajdziecie w sobie odpowiedź na to, jak najlepiej poradzić sobie z tym, z tym dobrobytem, tak? Nie czuję tutaj rodu, bo normalnie teraz jest bardzo dużo tej pracy z rodem, ale tu czuję coś takiego, że to jest bardziej w was. I niesamowite jest, jak w tej talii ta karta jest zupełnie inna, tak jakby świeciła gwiazda, nie? Tu nie ma nadziei, ten misiu stoi pośrodku wody, tylko na tej górce, a ta gwiazda świeci. Tak jakby nadzieja miała nadejść, tak jakby ratunek miał nadejść, tak? Inne karty. To, że tak patrzycie, biorąc pod uwagę, że to jest ten księżyc na ten dobrobyt swój, to też może być iluzja, może wcale nie jest tak, że nie macie pieniędzy. Eee, albo, nie wiem, coś tam jest takiego, co ten obraz zaburza, tak? Ja na przykład, wiecie, wszystko jest energia. Mam taką przyjaciółkę, uwielbiam, jak ona kiedyś powiedziała, bo ona ma zwykłą pracę gdzieś tam w, w urzędzie, no może nie zwykłą, bo ona jest taka, wiecie, bystra kobieta, ale ona właśnie mówi, że w którymś momencie zdecydowała, to mnie zaczarowało wręcz, zdecydowała, że, bo ona dostaje stałą pensję, tak jak większość ludzi w biurach, w, w różnych takich pracach, e, powiedziała, że ona zaczęła traktować tę pensję jak numerki i wszystko inne, wszystkie wydatki jak numerki. Nie przerażające dwieście złotych, nie przerażające tysiąc złotych, tylko to są numerki, tak? I nagle się okazało, że ta jej pensja się rozszerzyła, że może wydawać jakby na więcej rzeczy jej starcza. To się może wydawać nierealne, ale jak człowiek zaczyna pracować z energią, to wszystko jest realne i możliwe. <laughs> Więc to jest, szczerze polecam. Dla kogoś, dla kogo oczywiście to jest do przyjęcia, tak? No dobrze, to co takiego czeka na ciebie za zakrętem? Cesarz. Dla jednych będzie to mężczyzna, który się pojawi i otoczy swoim jakby bogactwem, swoją potęgą, swoją taką zamożnością, ale też takim e, swoją mocą. To może być szef, przyjaciel, em, to może być zwyczajnie jakaś osoba, która na nas zrobi wrażenie, albo wręcz partner. Chociaż tu czuję coś takiego, że wy macie tak stosunkowo niskie poczucie własnej wartości przez ten dobrobyt, jako taki, że wam się nie należy jakiś cesarz. No gdzie cesarz? Mijaj cesarz, nie? Zobaczcie, jaki on jest piękny. To może być oczywiście związek, tak? Tylko wy musicie uwierzyć, że nie jesteście dla niego za biedny, dla tego cesarza, no nie?
On w ogóle niesie nadzieję, ten symbol egipskiego, to jest chyba znak życia, nie pamiętam, co to jest za znak, ale kojarzy mi się on z nadzieją. Ten cesarz niesie nadzieję na lepsze jutro, na zmianę. Ym. Macie maga, macie siłę. Słuchajcie, same arkana wielkie, także tutaj się jest jakaś gruba zmiana się dzieje. No same, dosłownie. Oprócz pięciu pentakli tutaj są same arkana wielkie, czyli tak jakby ten brak wiary w to, że na coś zasługujemy, że mamy pieniądze, to jest takim drobiazgiem tutaj, bo tu są olbrzymie zmiany, gdzie docenicie siebie, spojrzycie na świat w taki sposób, że możecie jednak coś tutaj zdziałać, coś zrobić, znajdziecie w sobie moc i siłę, um, a znajdziecie w sobie spokój, balans, tak? Ten pustelnik też to o tym mówi. I nagle się okaże, że jesteście z drugiej strony lustra, że są pieniądze, tak? Że jest dobrobyt, że jest szczęście. Um, ciekawe, kto to wybierze. Fajne, fajne, bardzo fajne. Dobrze, jaka jest rada? I jeszcze jedna wielka, wielkie arkano. Um, uwierz, że jesteś prowadzony, że jesteś na właściwej ścieżce, że wszechświat się tobą opiekuje, że Bóg nad tobą czuwa dosłownie, tak? Um, wzięłam sobie też taką, takie karty z talii, której dawno nie używałam. I jedną kartę wam wyjmę z tej talii. Expansion, czyli rozszerzenie, coś się rozrasta, powiększa, ale też transformacja. Piękna karta, zobaczcie. Piękny szaman w zgodzie z naturą, który się rozwija. Te bizony tam sobie biegają. Tu jest energia, tu jest moc, tu jest siła, tu jest rozwój, tu jest w, w, zagłębienie się w sobie, które prowadzi do jakiegoś rozszerzenia. Żeby było ciekawiej, to przeczytałam tą kartę <laughs> jako rozszerzenia, to jest expectation, czyli oczekiwania. Więc może być tak po prostu, że wy już czujecie, tak, że to się chce wydarzyć, że to nadchodzi, przychodzi, że e, to jest tak, jak czasami czujemy, że czekamy na gości, czujemy, że oni już nadjeżdżają, wychodzimy na ganek, nie? To jest dokładnie coś takiego. Tak jakbyście już czuli tą zmianę i, i po prostu z radością ją przywitacie. Taki przekaz pierwszy. <laughs> Przekaz drugi, proszę bardzo. Żółty kalcyt i karta transformacji. No grubo, no też transformacja, no. <laughs> I zobaczcie, ten anioł w, w geście zwycięstwa, to serce mu tam szaleje, buzuje, pełno energii tworzy z tego serca i łączy się z, z siłą wyższą, z wszechświatem. To jest następna rzecz, która się we mnie <laughs> która się we mnie rozwija. Nowy kurs, ale o tym jeszcze nie teraz. Dobra. Piątka mieczy. Ciekawe, że drugi wybór zaczyna się od piątki, czyli znowu transformacja, przekształcenie z czegoś ciężkiego. Staramy się, nagle stwierdzamy, że nie chcemy, żeby było ciężko, idziemy w coś, co jest lżejsze. I ta karta mi się zawsze kojarzy z takim zarządzaniem swoimi myślami, podjęciem takiej decyzji, że to nie, że myśli nie będą mną miotać, tak? Ja sobie nad tymi myślami zapanuję, nad tym lękiem, nad bólem i poprowadzę te moje myśli w takim kierunku, żeby poczuć się lepiej, tak? Karta mi tu wypadła, nawet kilka mi wypadło. Macie króla pucharów, rycerza pucharów i królową pucharów. A te karty już wiele razy tasowałam. A mimo to jest jakiś zestaw król i królowa pucharów plus rycerz. Czyli powiedziałabym, że tu może pojawić się coś takiego, że pomiędzy króla i królową, czyli pomiędzy jakiś związek, wpadnie jakaś młoda energia. Może się pojawić jakiś mężczyzna, który się no po prostu pojawi na przykład w związku, tak? Może być tak. Nie, no to jest taka ewidentnie rozdzielająca energia, która wpada, żeby rozdzielić jakiś związek. Troszkę tak. No dobrze, ale co te karty mówi? Bo tutaj wy się też martwicie o coś w związku z tą sytuacją. Na pewno to prowadzi do jakiejś transformacji, do przeszachowania, tak? Bo ja czuję, że te pozycje się zmienią, że to nie będzie tak, że po środku, tylko na przykład się przekręcą, tak? Że nagle królowa się może pojawić po środku i ci dwaj mężczyźni będą o nią walczyć. E, lub no przetestujemy, zobaczymy, jak jeszcze może wyjść. Lub e, nie, no to samo. Królowa pojawi się po środku i mężczyźni młodszy, młodszy i starszy będą o nią zabiegać bardziej, stroić piórka, wiecie, jak teraz ptaki mają gody, taki klimat. Macie też dwójkę mieczy, więc pojawią wam się dwie ścieżki. E, I będzie wam trudno wybrać, to jest naprawdę trudna decyzja, bo to jest wybranie między królem. E, no spójrzcie na te karty, może one wam kogoś przypominają dosłownie. To jest wybór między tym królem pucharów i rycerzem pucharów, czyli kimś, kto jest, ma bardzo młodzieńczy urok i mocną energię, taką, a, jest taki, wiecie, flirciarz uczuciowy, czuły, dobrze wam z nim, nie? On wypełnia wasz pucharek radością i szczęściem. Albo taki stabilny król pucharów, który jest, y, rozświetla wasze życie i on jest spokojny, on właściwie pozwoli wam odejść, tak? Żaden z nich nie będzie o was walczył, to będzie wasz wybór, tak? Do którego idziecie. I znowu, jeżeli to z wami nie rezonuje, dziewczyny, to e, zwyczajnie wybrać inny wybór, tak? No dobrze, co dalej? I znowu byczek.
Następny król, król pentakli i dziewiątka mieczy, czyli martwienie się o coś. Tutaj też jest jakiś temat dobrobytu, że na przykład y, któryś z tych wyborów prowadzi was do jakiegoś dobrobytu, do jakiegoś przesytu wręcz, nie? Takiego bogatego domu pełnego złota, coś takiego. Więc tutaj to też może zaważyć szale, ale może się po prostu okazać też, żeby może się coś takiego stać, że wy nagle poczujecie się, że to, że ten dobrobyt nie zależy od żadnego mężczyzny, tylko od was i że wy się poczujecie jak ten król e, monet, który jest e, kartą bardzo dużego poczucia, poczucia niezależności i takiej wartości w kontekście jest, ja się czuję bezpieczna, ja potrafię robić pieniądze, pieniądze, dobrobyt napływają do mnie z lekkością. Tak, ja tutaj e, nie muszę podejmować decyzji pod kątem właśnie takiego bezpieczeństwa finansowego, tak? Jaka jest rada? Trójka mieczy. Pozwól, żeby twoje serce pękło. Pozwól, bo wtedy ono się jest w stanie uzdrowić, tak? Tak jakbyście się cały czas bujali między jakimiś mężczyznami i tutaj po prostu mówi, pozwól, niech to twoje serce pęknie, nie bój się tego, bo ono sprawi, że ty w końcu znajdziesz jasną ścieżkę. Piątka pucharów. No to jest pozwolenie sobie na żałobę, po prostu on, serce pęka, jest żałoba i z tego tak naprawdę żegnamy się z jakimś etapem w swoim życiu, okresem w jakimś życiu, z czymś w naszym życiu i pojawia się coś, co mądrość wewnętrzna i pojawia się nowa ścieżka, nowa droga, nowa podróż wręcz, tak. To ten ból serca i to, ten pozwolenie sobie na tą żałobę buduje w nas arcykapłankę, czyli osobę, która jest pełna mocy, pełna intuicji, ona potrafi widzieć rzeczy, których inni nie widzą. Ona potrafi wręcz pokazywać innym rzeczy, których oni, które oni, których oni, ludzie do niej przychodzą, żeby pokazać, żeby dowiedzieć się czegoś, czego nie wiedzą. Ona potrafi to zobaczyć, tak, za tą zasłoną. To jest zwyczajnie czytanie w polu energii, tak? Um, czyli coś się w was otworzy. Pożegnacie się z czymś, żeby coś innego mogło wkroczyć do waszego życia. No dobrze. Czego nie robić jeszcze mam ochotę? Nie próbować na siłę walczyć z tym, nie biec pod prąd, no nie? Yy, I też jakby pozwolić, żeby ten umysł odpoczął, nie szaleć z nim, nie walczyć, nie, nie stawiać oporu, tak powiedziałem. Re, re, wy jesteście już gotowi na tę zmianę, tak? Tu mówię gotowy, ale wciąż czeka. Gotowa, ale wciąż czeka. Jesteście gotowi na zmianę. Na co czekacie? Po prostu pozwólcie, boicie się pewnie tego bólu złamania serca, a to e, u was w tej sytuacji jest wielce uzdrawiające i właściwie w zamian za to pozwolenie, żeby coś się skończyło, nawet jeżeli to zaboli, e, da wam wielki dar właśnie stworzenia w sobie kogoś zupełnie nowego. Dobra. Trzeci wybór, trzecia karta.
Anielska opieka, kamień księżycowy. Ten anioł tutaj zawsze stoi grzecznie, wiernie. Grzecznie to złe słowo, bo oni są tak potężni, że grzecznie ich nazywać to jest niegrzeczne. <laughs> Aniołowie są cudowne, to są cudowne energie. Ja teraz robiłam kurs pracy z aniołami, z opiekunami duchowymi, jak można się z nimi porozumiewać i kontaktować. Oczywiście weszło w to praca z polem, tak naprawdę się to zamieniło w, też między innymi w to. Dziewczyny nie tylko kontaktowały się z opiekunami, ale już czytywało pole. Mm, tu jest, słuchajcie, taka obietnica, że nie jesteśmy sami. Że zawsze możemy liczyć na wsparcie też naszych opiekunów duchowych i aniołów, tak? E, no dobrze. Jaki jest przekaz dla ciebie? Co czeka za zakrętem, czego się nie spodziewasz? Uuu, arcykapłanka, więc może to być ciąża, może to być jakieś super kreatywne działanie. E, e, to może być coś z zaskoczenia, także say what? Takie dosłownie mam. Co? Co? Co tu się wydarzyło? Szóstka pentakli, czyli e, nagle takie jest uczucie, wszystko nabiera innego wyrazu. E, nagle zdajecie sobie sprawę, że bycie hojnym lub przyjmowa- przyjmowanie hojności od kogoś to jest zupełnie coś innego niż sobie kiedykolwiek wyobrażaliście. Jakby zmienia się wasza percepcja i sposób postrzegania, zmieniają się wasze jakby priorytety i wartości wręcz, takie mam tu uczucie. Ta arcykapłanka piękna nieźle może namieszać. To stanie się arcykapłanką, czyli albo matką, albo kreatorką. Um, no dobra. Jaka jest rada? Trójka buław. Wyglądaj niespodziewanego, ale to też jest taka karta, która mówi, ty jesteś gotowa na tą podróż. Nie bój się jej, tak? Cokolwiek przyjdzie za tym zakrętem, to jest coś, na co ty e, jest, masz narzędzia, potrafisz, wiesz, jak zadziałać z tym. Dasz sobie z tym radę, tak? Mm, siódemka pentakli. E, <laughs> no może to być ciąża, bo to jest takie wysiedzenie jajeczek, tak? Wy, wy, z czułością pielęgnowanie czegoś, co wzrasta, rozwija się. Oczywiście może to dotyczyć pracy, projektu, idei, tak? Czwórka mieczy. To ta sytuacja też da wam olbrzymie uzdrowienie i to jest dosłownie jak część dalsza wyboru drugiego. Mm, tu jest coś takiego, że już nie będą wam straszne rzeczy, które zaprzątały was umysł. Czujecie uspokojenie, ukojenie, mm, po prostu tak sobie z lekkością, no jak ten leniwiec zawiśniecie, prawda, na tych myślach. One nie będą wami targać, tak?
Ech, Królowa Buław. Królowa Buław jest um, kreatorką. Ona jest stworzona do działania, do tworzenia, do robienia czegoś, czyli to są dwie silne postacie kreatywności, tak? Ewidentnie będziecie coś tworzyć. Będziecie cieszyć się małymi zwycięstwami, będziecie coś, no, działać, tworzyć. Ruszycie w podróż jakąś taką, której się nie spodziewaliście w tym tworzeniu. I wy będziecie nadawać kierunek swojej przyszłości, tak? Jaka jest rada? Siódemka buław. Stań na straży swojej wolności, jakby zostań, nie pozwól, nie bądź bezbronna, nie pozwól, żeby ktoś cię skrzywdził. No nie? Bądź asertywna, no tak. Tu nikt cię nie będzie krzywdził, to bardziej chodzi o to, żebyś ty zdała sobie z tego sprawę, że ty masz jakby, możesz postawić swoje granice, postawić płotek na swoim polu na przykład, tak? Mm, brilliance. No to będą jakieś genialne rzeczy się działy, słuchajcie, stworzycie coś pięknego, bo jest jeszcze geniusz, tak? To i to i to. To są trzy bardzo mocne karty mówiące o stworzeniu czegoś nowego. Może stworzyć coś takiego, czego jeszcze nie było. Coś pięknego, coś e, takiego budzącego czułość, miłość, rozwijającego, rozwijającego w ludziach e, cudowne rzeczy, cudowne pokłady, może jakieś możliwości, umiejętności, tak? Więc tutaj no te zaćmienia to, to jest gruby moment. To jest czytanie bezterminowe, więc jeżeli ktoś trafi później, no to może też trafi w zaćmienia, kto wie. Niemniej jednak ostatnimi czasy no coś się ewidentnie w przestrzeni zmienia. Ja to bardzo silnie czuję od dwóch dni, jest jakaś gruba przemiana. Um, tak jakby wiatr zaczął wiać z innej strony i e, pociąg ruszył z innego peronu, no nie wiem jak to ująć. Coś po prostu się w przestrzeni zmienia i dzieje, więc e, e, życzę Wam, żeby w najlepszy możliwy sposób, żeby ta energia została przez Was wykorzystana lub po prostu się Wam w najwyższym, najlepszy możliwy sposób zadziało w życiu. Zapraszam na te wszystkie warsztaty, kursy, o których wspomniałam. Zapraszam oczywiście na sesje prywatne, zapraszam do korzystania ze wszystkiego, co jest na kanale za darmo. Zasubskrybujcie, polubcie. Serdecznie też zapraszam do subskrypcji, bo wtedy się powiększa, powiększa dostępność kanału i on się rozwija bardziej. Po prostu załóżcie już to konto na YouTube i zasubskrybujcie, no. <laughs> Bo z jakieś czterdzieści procent ludzi ogląda bez zasubskrybowania, co jest mi bardzo miłe. Jestem za to bardzo wdzięczna. Um, trzymajcie się, dbajcie o siebie. Buziaki.